Siemanko! Jak pewnie zauważyliście, musiałem podzielić ten odcinek. No, po prostu nie chciałem wrzucać godzinnego materiału. No, ale doczekaliście się drugiej części w końcu. I teraz tak, szybkie info, póki co nie mam jak nagrywać filmów na ten moment, tak? Ale spokojnie, spokojnie, jak tylko wrócę do domu w sierpniu, stanie się dopieszczeni. Super odcinka, obiecuję. No, pozdrawiam i miłego oglądania. Cześć. Tu widzę jakiś mroźny biom.
Mroźny to też jestem blisko mroźnego.
Ta, ale nie ma gór. Sam mroźny. Nie wiem, czy nie poszedłem w kompletnie inną stronę. Bo w ogóle ja nie płynąłem nigdzie. Ej!
No.
Goni mnie jakiś debil. Domek. <gasps> Łosiołek!
Śmieszne jest to, że w tej wiosce był kowal z diamentami. Tylko nie mam pojęcia, kurwa, jak się stary znaleźć teraz.
Nie, cały czas mnie goni. A sak... Oła! Oła! Zostaw mnie.
<laughs> Ja pierdolę, no musiałeś się wyjebać.
No, gościu.
Patryk, masz jedną zasadę teraz. Nie bijesz się z mobami, o których nie wiesz, co robią.
No się pytam, co to jest? Rusetagis. A ty mówisz, nie wiem, nie wiem.
<laughs> Ja myślę, że pamiętam.
No to trzeba było sprawdzić, tak?
<laughs>
Pierwsza logiczna rzecz, która przychodzi mi do głowy. Sprawdzić, co to jest takiego.
O kurwa. O, kompas! Jeśli to pomoże, jestem na kordach minus dwa tysiące siedemset na minus sześć tysięcy czterysta.
Dobrze. A ja...
Kurwa, ty.
Nie wiem.
Mending. O kurwa.
Nie, nie dostałem.
Nie, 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 nie.
Aha. Co?
Kolega.
Jaki kolega?
Kolega piekielny.
Piekielny kolega z piekła?
No, człowieku taki zionie aż piekłem.
No. Oj.
No, oj. Ej, znalazłem tą świątynię. Ej, dobra, znalazłem tą świątynię taką, co mijaliśmy. Pamiętasz ją?
Dobrze. No tam coś było. No.
No, to jestem właśnie przy niej. O, domek, ty.
Pro...
Domek w dżungli. Tylko czy to jest taki domek z itemami, czy taki domek pusty z niczym? Chyba pusty z niczym. Pusty z niczym. I Battle Tower znalazłem. Dobra, tu pokażę chyba kody na nagraniu. Tam Battle Tower, tu jest boss do zabicia i mi jest kurwa strasznie gorąco.
Ja, ja, ja jakąś nową strukturę jeszcze znalazłem, to chyba nie jest to.
Jaką?
Taka, takie te kolumny takie. Te struktury z specjala mojego.
No to ja tam byłem przed chwilą, ty, stój tam.
Oj, domek tu jest jakiś. I tu takie te...
Taki mały?
No taki średnio zamożny.
Taka stodoła, czy takie ze, szk- ze szkłem, takim dużym, oknami dużymi?
Małe okienka ma. I drzwi otwarte są na oścież.
No to ja tam byłem. No to ja tam byłem przed chwilą.
Schludnie, choć nasrany. To ja tutaj zostaję w tym domku. Zapraszam do mnie. Oła! Oła! Nie! Łotruła mnie! Szmaciura! Zostaw mnie, pszczoło głupia, no.
Schowaj się w domku.
No, no, byłem w domku i mnie zabrała z domku, mnie wyciągnęła, no. Oła, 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 oła. Głupia pszczoła, zostaw mnie, za, zaraz za, zdycham.
Ja nie mogę, no. No przyle...
Boziu święty.
przyleciała pszczoła i mnie zabiła po prostu. No co ja, co ja ci mogę powiedzieć? Ale przynajmniej jestem na spawnie.
No a to już nic nie mówię, bo nawet nie mam pojęcia, gdzie jest spawn, stary. Oj, Patryk, ażeś zintował giereczkę.
Nic nie zrobiłem, nic nie zrobiłem, nic nie zrobiłem, nic mi nie możesz zarzucić.
No stary, no wyś... O ja pierdolę, ile tego.
Oj! Czy to jest smok? <gasps> Smok! Wiesz, że obok spawna zaraz jest smok? Ten, to chyba nie byliśmy.
Nie. Ty się nie respisz w tym samym miejscu cały czas?
Nie wiem, ale sobie cho-
Ustawialiśmy checkpointa w jednym miejscu.
chodzę koło niego. Tak, no ała, no czemu wszystko mnie bije, no. Zostaw mnie.
Pamiętasz, jak dostałeś się do tej świątyni takiej, co miałeś specjala swojego?
No ja tam byłem, ale mnie tam <laughs> pszczoła zabiła, no. A teraz we mnie <laughs> sra ten smok.
No dobra, ale pamiętasz...
Dwa smoki tu są, się biją. Ja nie wiem, co tu się dzieje?
A, star... A wiesz, w którą stronę tam szedłeś do, do tego domku?
Litości.
Do, do tego świątyni, pamiętasz?
Nie mam pojęcia, stary, ja to przypadkiem znalazłem. Nawet nie byłem na spawnie wtedy.
No to właśnie wróciłem do ciebie.
Więc z początku było mi dobrze. Lecz po kilkunastu minutach los jakby ze mnie zadrwił. Boż. Mm, pszczółka. Nie. Zostaw.
Taka czerwona?
Nie. Bzz, bzz, bzz mi robi za uchem. Ała.
<laughs> Ła.
Nie, Boże. No zostaw. <laughs>
Fire Dragon.
Goście goni mnie pszczoła i nagle dostaję one-tapa jakiegoś.
<laughs>
Ty, a byłbyś w stanie wrócić do wioski?
Znalazłeś wioskę?
<laughs> Nie, ale będę w stanie do niej wrócić prawdopodobnie.
Kurwa.
To mam iść do tej wioski?
No też będę tam szedł.
Orientacyjnie będę w stanie do niej prawdopodobnie <laughs> trafić. Prawdopodobnie. Dobra. Znajoma struktura. Jestem na dobrej drodze ogólnie. Jestem w tym miejscu, co żeśmy z łódki spłynęli. A bo my tutaj zeszliśmy na dół.
O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie leć tu, nie leć tu, nie leć tu, nie leć tu.
Tu jest dżungla znowu. Człowieku. I co teraz?
Pamiętasz, co taki wielką, wielki dąb znaleźliśmy? Taki, wiesz, takie wielkie drzewo.
Tak, tak, ale tam był smok.
No, no to już tego drzewa nie ma, smok tylko został.
Destrukcyjna siła mucza.
Ale spokojnie, kiedyś wrócimy tu i zemścimy się.
I go pokonamy, tak.
<laughs> A to chyba majestatycznie wygląda, ty. To się jara całe to drzewo. No i dobra, bo ja nie znalazłem tej wioski.
Wszedłem.
Ja nie znalazłem tej wioski, bo jestem już na kordach minus dwa i pół na minus sześć i pół i nie ma tej wioski. Ale znalazłem tą zimę.
Chodź. A powiedz, jak tutaj przez tę górę przeszliśmy, to w którą stronę żeśmy poszli?
A jesteś na tej górze tam blisko gdzieś?
No jestem na dole tej góry, że tak powiem już.
No to stary, powiem ci, no ja też jestem na dole tej, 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 tej góry. Tylko z strony zimnej.
Ale ja już jestem po tej drugiej, po tej, no właśnie, jestem po drugiej stronie.
A jesteś tam od strony tej dżungli? Widzisz dżunglę?
No jestem przy dżungli, no.
Kurwa, to ja czekaj. Ja jestem przy stronie przed dżunglą. Jesteś tu?
No, ja jestem w wodzie, pod górą, u jej stóp. Lata tu jakiś ten dinozaur czy coś.
A widzisz taki domek pojedynczy?
Taki malutki, no.
No, to chodź do niego.
O! Jest! Przyszedł! Ale masz czapeczkę fajną. Zobacz, tu! Tu!
Gdzie tu?
To...
To.
To, to ty.
Patryk!
Co?
Kurwa, Patryk!
No cześć!
Patryk, tyle lat cię nie widziałem.
Ty, przejąłem twój interes. <laughs>
Już brodę zapuściłem. Chodź, płyńmy. Albo czekaj, weź te rzeczy.
No ja bym chciał swoje rzeczy właśnie odzyskać.
Weź sobie rzeczy.
O! Przede wszystkim Spectral Bolt Charge, kluczowy przedmiot.
Dobra, wiesz, jedziemy stąd coś kurwa ogarnąć.
No czekaj, bo ja muszę zobaczyć. Tu nie mam siekierki. Moja siekierka.
No bo nie brakło miejsca.
Ale zabieram melon. Mm, melony. A gdzie musimy teraz iść?
Chciałem tą wioskę odnaleźć, wiesz?
O! No to mi się wydaje, że ona jest gdzieś...
No właśnie gdzieś tutaj, no myśmy na tą górę wchodzili, nie?
Gdzieś też...
No gdzieś tutaj. No tak, ej chodź, ej tu, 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 chodź, my myśmy tu wchodzili, pa tędy.
Ale my byliśmy na... Ta, no tu jest ta dziura po creeperze, no. No ale my dosłownie weszliśmy na górę i zeszliśmy z niej potem.
O kurwa.
O!
Dobra, dzięki. Masz bandaże?
Proszę.
No jest jeden.
Nie mam. Się zapytałem, proszę?
<laughs>
Się pytam. A nie tutaj?
Masz nóżkę dinozaura.
Ty, tutaj żeśmy zeszli. Tu żeśmy spłynęli. Chodź, daj łódek. Tu żeśmy łódkiem poszybowali na dół. Pamiętasz?
O no.
No to teraz musimy <laughs> powtórzyć manewr. O, znowu. Jak elegancko. O, to jaki korzeń!
Przepraszam.
Z ziemi wystaje korzeń. Wielki, duży. O, tu się ja... Oj, się jaro.
Chodź, chodź, w prawo, to to.
Spaliło się drzewo.
No to jest to, to, o którym ci mówiłem.
Tak.
Powiem stary tak, jakby wpadliśmy w dobre miejsce, ale...
Byliśmy szli? No nie, no tak.
No.
Tutaj nie pamiętam, żebyśmy wchodzili w jakieś te... O, jest!
Jest, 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 tak!
Ja nie mogę. No, można powiedzieć, że wróciliśmy do tego, tego.
Tak, widzowie, wróciliśmy, widzowie, wróciliśmy, tak.
Tak, żeby oczywiście dobić tego y, Ruseta Egisa, tak? Musimy go zabić w końcu.
Nie, o chodź, tego buga ci pokażę.
Co to? Co? Co to jest?
<laughs> Mówię ci, to jest zbugowane, to powinno być pod ziemią. Nie powinno być tego trzy piętra.
<laughs> Co tu się stało?
A jest tyle.
Litości!
Chodź tu, chodź tu, chodź do mnie, proszę cię.
Ja majestateczne, majestatyczne ujęcia robię.
Proszę cię, chodź tu.
Pokonaliśmy wszystkich bossów w grze za pierwszym <laughs> razem.
Chodź, proszę, kliknij w to prawym.
Pierwszego dnia. O!
O, no i masz checkpointa.
No, no to teraz idziemy do tego fioletowego, tak?
Nie?
Bez sensu.
Fajnie by było, jakbyśmy tutaj znaleźli rzeczywiście tego Battle Towerka jakiegoś fajnego, przyjemnego. Byśmy chociaż tak...
No to jest tutaj przecież.
To, to...
Wielka wieża. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi.
To nie taki Battle Tower. Kurwa mać.
A, smok. Smok. Śmoczycza.
No skąd wiesz, że to...
Smoczycza. Nie wiesz, jak <laughs> odróżnić smoka od smoczycy? To proste.
Zmoczysz? Co?
E, bo tu jest jakiś Azurys.
Co? Uciekaj od tego, bo to z ognia się respią po prostu moby piekielne. A z wody? Wodne.
Wydaje mi się, że dobrym pomysłem jest wrócić w pobliżu wioski.
No coś pod tym, pod tym, pod tym domkiem? Kurwa.
Ja jestem...
Hmm.
Chłop rzucał kobłęby pod nogi.
<laughs> No widzisz, jaki sprytny.
Kumasz to? Ja se idę, tego ci chyba pomoc, mówię.
A pomóc, pomóc odzyskać rzeczy.
Poproszę.
Będę twoim cieciem, będę cieciował do ciebie. Przez chwilę, ale tylko przez chwilę. A bo tu ciemno jest. Ej, wpadłem w wodę. W lód.
Odzyskamy itemy.
To powiedz mi, jaki jest cel teraz. Co, co my teraz musimy zrobić?
Szukamy expa. Szukamy... O kurwa.
Jak?
Szukamy Battle Towera.
A co nam da tego jak? Na Battle Towera.
Tak, szukamy czegoś takiego przyjemnego.
Tak? Czyli musimy znaleźć stru- struktury. Tak? Jakieś do...
Strukturę musimy znaleźć tak, aby po prostu wyekspić się, no bo bez tego tak naprawdę nie użyjemy żadnych itemów lepszych, nie?
Czyli w poszukiwaniu doświadczenia.
Można tak powiedzieć.
Rozumiem. A wiesz, że jak dasz G przez, przed dynia, to wyjdzie Gdynia?
<laughs> To już wiem.
Ale to przed, przed chwilą, przed chwilą mi to tak wpadło do głowy.
Jesteś jebnięty?
No nie, no jak mi takie pomysły wpadają do głowy, to chyba nie. Statek! Chodź.
Specjalnie grasz upośledzonego, kurwa, teraz.
Zobacz! Nie, z... <laughs> Co ty gadasz?
<laughs>
Zobacz! Statek! I, i dotąd nawet jednej glisty.
Chodź, chuj, nie chodź tam.
Frajerze jeden. <laughs> Zasrany.
Zdechniesz zaraz.
Nawet jednej glisty.
Siadaj, siadaj. Nie módl się, aby sum tak zwany olimpijczyk, smok wodny nas nie wywąchał.
O, tam coś jest, jakiś patrz! Wielkie te. Nie widzę, cholera. Twój wielki <laughs> łeb mi zasłania. Wielka głowa wielkiego myśliciela.
Stary, bo świecę.
Portal! Portal z portalu! Normalnie patrz, widziałeś patrz? Ja cię sunę, ty.
Nie, stary.
Skrzyneczka. Płytka! Wormhole Potion. Piję. PAWik. O, mogę cię przypiąć.
Nie przepinaj mnie, proszę.
Ty, a mogę cię... Ty, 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 zobacz! Jak zginę teraz, to się mogę do ciebie tepnąć.
No to wiem, to jest... A, teleport to another player, tak?
Tak, czy przyda nam się Rotten Flesh?
Chodź, przepijmy się. Nie, chodź, chodź spać u góry. O, widzę, widzę z olimpijczyka. Suma. On tam pływa, patrz, bąbelki tylko.
Gdzie? O jest. Ból, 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 ból. O! Wooden Spear cztery.
No co, płyniemy dalej?
Flip. Czekaj, lepszy kill off. Patyczek. To jest taki lód dobry.
Bo to tower byśmy mieli diaksy.
O Jezu.
Wodę wyjebałeś?
No, ale jeszcze jeden mi się został.
To nie widzę. No, to już chuj. O. O, o!
Sum. <laughs> Sum. Tak zwany olimpijczyk. <laughs> Co się stało właśnie? O Jezu, on tu jest!
Są kurwa tak zwany olimpijczyk. Czego kurwa nie rozumiesz?
Plusk, plusk. Ja widzę bąbelki tylko <laughs> jak się rozsypałeś. Ale, ale coś mi coś szumi.
No.
Jakiś sztorm się zrobił, czy co? A to sum.
Dobra, wiesz co, stary, spierdalajmy stąd po prostu. Chodź.
Weszliśmy na, na terytorium zerowe Sruma.
Ale to był taki, wiesz co, co są olimpijczyk, ale dziecko. Są jeszcze większe.
Czyli, czyli są większe. To dobrze.
Hmm.
O! A tam coś jest?
No.
Jest Battle Tower, ale nie wiem, czy chcemy się bić na tym Battle Towerze, bo to jest taki Battle Tower odwrócony, podziemny. I nie zabijemy bossa.
Ale skrzynka jest jakaś na, na górze.
Tak, ale najlepsze są na dwóch ostatnich poziomach.
Może ci pomogę, co? Skoro już stoję na tej łódce, zablokuję ci przejście.
No.
O! Tu coś jest.
Zbuduj, zbuduj, zbuduj. Nie, to wiem, że tam coś jest, ale nie kop się tam, nie kop się tam. <laughs> Nie, kurwa, no mówię, nie kop się tam.
O! O! Zobacz, patrz, jak, jak się zlazły do mnie wszystkie od razu. Lubią mnie chyba. O, tu jakiś ten pajączek. Można to zniszczyć?
No. O kurwa, lockpicki, dobra, dam radę.
Ale ja chcę.
Tak, piąty level masz, pozdro. Weź sobie wrzuć coś dobrego.
To ja sobie dam do ataku może.
Dobra, tu masz lockpicki.
Bandaż, czekaj, czekaj, bandaż chciałem zrobić, jak się ten bandaż. dziesięć bandaży dorobiłem.
Masz rzuć dwa. Właśnie to.
Żebym ci dał <laughs> tyle, że sam nic nie mam, dobra.
Lockpick w łapę i klikasz.
No. Złamałem. <laughs>
No masz jeszcze dwie próby. Mm. No i musisz klikać i musisz się zaskoczyć, nie? I musisz pamiętać kolejność, w jakiej to, to, to ci się udało zrobić.
Aha. Poproszę kolejny. To się resetuje ta kolejność za każdym razem?
Nie. O kurwa.
Potrzebuję więcej.
Czekaj.
Jeszcze nie trafiłem na ani jednego.
No to musimy dwa razy sprawdzać.
Co tu się dzieje, powiesz mi? No gościu!
Tak.
<laughs> Gdzie jestem, no?
Kurwa.
Jestem przy srumie.
No czekaj, wpłynę do siebie.
Czemu ty żeś mi tam wrzucił, no?
Nie wrzuciłem cię tam. Nie wrzuciłem cię, stary. Wiesz, jak to działa?
Nie wiem.
No właśnie.
A czego tam tyle aż tego było?
No bo to jest Battle Tower. O kurwa, małe zombie. Kurwa, dwa małe zombie.
Tu zaraz ten srum przypłynie, no. Ale ze mnie kwiatuszek. Fajny.
Dobra. O, widzę cię.
To ty, to ty, to ty.
Dziękuję.
Ale powiewa peleryna. Się gliczuje.
Wsiadaj, mała.
Mm-mm. Tak to ja nie wejdę. Ty, a tu sobie mogę odebrać jakieś. Ile tu do odebrania mam?
Wsiadaj, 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 stary, wsiadaj, bo sun tak zwany olimpijczyk przyjdzie. Oj.
O, tu mogę... Big Brain dostałem. O, no! To mi pasuje przecież. Zimno mi.
<laughs> Chuj mnie to. Oj, uważaj.
A mam wielką głowę, ty. Gdzieś.
O kurwa. O, mały zombie zenchantowany. O, chodź, tu od razu prześpimy.
No. Fajnie by było, jakbyśmy się tam jednak respili, co?
No to wiem, dlatego zrobię dwa łóżka i sobie tam położymy. O.
Ja prowadzę. Zobacz, jaką mam głowę wielką. Weź tego szkraba małego.
Czekaj. Skurwysynu, ty. Kurwa, melonem cię. O, leży jest.
O, potrzebuję broni w takim wypadku. Eee, tak to się robiło? No tak. No tak.
Aha. Zgadnij, gdzie się zrespiłem.
<laughs> No, Nie, nie, nie wiem.
<laughs> O kurwa, stary, utknąłem.
Ale czemu?
Nie wiem.
No nie wiem. Jak tego lockpicka zrobić?
Stary, nasze itemy tam zaraz znikną. Chuj w ten lockpick.
Jak to znikną? Przecież są w skrzynkach.
No, no ale nasze miecze.
No ja mam swój w ręce. Skraftowałem sobie nowy. <laughs> Ja miałem w ręce dosłownie tylko miecz i zbroję. Mała strata. Jakieś te szanty.
Okręt nasz płynął mgłę i fregaty dwie popłynęły.
Tak.
Naszym śladem, by nie zgubić się.
O ten, taka gra była. Graliśmy, nie?
I jaką kurwa grę.
Ale dobrze mówię? <laughs> Dobrze mówię?
Co?
No dobrze mówię, że graliśmy.
Patrz na skurwysyna, patrz, patrz.
Nawet na, na, nagra, nagraliśmy. <laughs> O, tam leżą arbuzy. Ej, żeś wszystkie bandaże tam. Czy ja mam to zabrać?
Mam pomysł, okej, mam pomysł. Hał.
<laughs> Kill off?
Ej, masz może...
Nie.
Na przykład.
Jak ja mam ci tam pomóc? Powiedz.
O kurwa.
Jest tu jakiś... O, jest kill off, dobra.
Trzeba ten level zebrać, bo tam czterdzieści level, blightowy mob był. Ała, on ma tornsy. Ała, on ma tornsy. Weź przyjeźdź po mnie.
<laughs> No stary. Dobra, cześć, zbieram rzeczy. A co ty masz za ten? Za jakiś bronze saber? Skąd ty to masz?
Wyleciało z jakiegoś zombiego.
Cześć, ja, ja, ja ci robię łódkę. Każdy ma mieć swoją łódkę, tak.
Co mi z tym, jak się wypierdolę, stary?
Nie wiem.
Taki nie będę miał.
Chodzi mi o to, że jedna łódka powinna być tam, a druga tutaj. <laughs> To nic nie da.
To jest nie da.
Ale zrobiłem ci <laughs> łódkę i tak. O, wiem co można zrobić. Tam do skrzynki wstawić. I będzie na przyszłość. Chowam, chowam do, sk- do skrzynka.
Do pieca wstać.
Apla!
O dobra, chodź.
O, jest. Jest. Czy to widzisz, co mi się stało?
Gdzie ten sum? No lecisz nad tym. Nad łódkiem. No zdarza się każdemu, no nie przejmuj się.
A, ale, ale mam wielką głowę, ty.
Nie ty pierwszy, nie ty ostatni.
Ale wiel, wielka głowa, wielka głowa. O! Bardzo fajny dostałem. Hmm. <laughs> Ui, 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 ui. E, mój mózg wyleciał. Cholera, śliskie to to wypadło. Dobra, teraz ja tłukę. Odsuń się.
Kurwa, no co tu?
Odsuń się, odsuń się. No.
O kurwa, przepraszam. Nie masz siekierki?
No jak to teraz zrobić? No nie.
Łapką. O.
O. Nie mogę nic mu zrobić. You don't meet the requirements to use this item.
No potrzebujesz wyższego levela. Ja mam atak czwarty.
Blindness dostałem jakiś.
No bo taki, no. Taki.
Ała! <laughs> Co za skubaniec.
O nie! Otwórz, otwórz to, otwórz to, otwórz to.
Pierwszy... Co?
Spadłem tam, nie używaj schodków do siedzenia.
<laughs>
<laughs> Nie używaj.
Ale ty masz kill off, nie?
Nie, na górze jest. I teraz stary, uważaj. Trzeba... O, mamy szkło.
A, tutaj już nic ten? To już nic nie ma?
No bo no, to działa tak, że...
A po co ty tym szkłem to zabudowałeś?
No bo żeby pająki nam się tu nie, we, nie wyspiły. Teraz chodź na górę.
Ale czemu szkłem? Czy to nie...
No bo było w skrzynce.
A, o, a jakbym se dodał na przykład do skilla atak. O, i czy ja teraz mogę tego użyć?
Ładuj sobie atak. Na pewno ci pisać, jak sobie znajdziesz na broń, ile potrzebujesz.
O, atak cztery. Mam, na zielono.
O, chodźmy spać w tych łóżkach, proszę, chodź spać.
Czy patyki robię?
Wisią te patyki, chodź, trzy, olimpijczyk przyjdzie.
Dobra, nowy dzień powstał. Nowy dzień powstał. Czas wzbudzić niepokój i strach w oczach i umrzyj. Nie mogę nikogo bić. Czemu?
Nie masz zasięgu.
To niech podejdą. Jedny z drugim. O, przyszedł.
Podchodzi. O, aż się zjebał ty. Nie, nie bij mnie, nie bij. Nie, nie bij. Uważaj na dziury. Uważaj, bo tu ktoś naciąga łuk. A ty nie tworzyłeś tego u góry w końcu?
No nie, bo nie wiem, jak te lockpicki zrobić.
No to popraw sobie lockpick i masz.
Dobrze. Lockpick.
Drewniany.
Z patyków samych, tak? I to tylko jeden dostaje.
Tak. A pamię...
Zaryzykuję.
Zapamiętaj numer, który tam masz.
<laughs> O!
No i zaczynaj zawsze od pierwszego, nie? I który ci, ci siadł teraz, się podbił do góry?
Piąty.
Piąty, pewnie piąty jest pierwszy zawsze.
Mhm.
I teraz znowu lecisz, szukasz kolejnego.
Szósty się odblokował.
Masz pięć, sześć, no.
Olej. Dobra, piąty, szósty, pierwszy.
To jest chyba ten prawie najlepszy, jest diamentowy. Diamentowy ma chyba ponad dziesięć, bo ma jedenaście tych takich miejsc. Ciekawostka, one jeszcze mogą być enchantowane. Jak się pomylisz, to zadaje ci damage. Może podpalić, piorun walnąć. Różne rzeczy.
Dobra, piąty, szósty, pierwszy, drugi. Siódmy? Nie. What? No czemu mi się niszczy na, na dobrym?
Bo masz ironowy lockpick, znaczy masz ironową kłódkę, a używasz drewnianych tych.
Aha, i się może nawet...
No jest szansa. No, czy teoretycznie mogą ci zrobić ironowy lockpick? No trochę szkoda. Dobra, kurwa, chleby oddaj. Masz patyki, masz siekierę. Ja idę expić. Chodź spać w pierwszej kolejności.
Dobra, jest piąty, szósty, pierwszy, drugi, czwarty. Jak coś ten czwarty uderzyłem chyba trzy razy z rzędu. Dobrze, tylko...
Za pierwszym razem powinien się zrobić.
No ja nie mogę, no.
Chciałem się tylko przypomnieć, że przyszliśmy tutaj po expa, a nie po dirta z pierwszej skrzynki.
Ja chcę tego dirta otrzymać. Nie wiem, czy wiesz, ale jest to kluczowe, aby przejść dalej. Nie, może to nie jest żelazna kłódka, tylko jakaś, nie wiem, stalowa.
Jest drewniana, jest ironowa, jest że...
Jest jeszcze stalowa.
I to jest stalowa.
No właśnie, coś tu nie pasowało. Ten żelazny lockpick coś za często się łamał. Ale dobrze, będzie, będzie twój gameplay.
O kurwa. Czemu ty masz kurwo żelazny miecz? O kurwa. Pamiętaj, też musisz się wyekspić. Ja założenie odcinka miałem, mam już prawie, że.
Okej, ogólnie wszystkie przeklikałem już. I co teraz?
Wszystkie już masz?
Tak.
No to teraz puszczasz escape.
Nie otworzyło się. Dosłownie wszystkie kliknęło. Dobrze. Wszystkie siedem.
Powinno być dobrze. No, to powinno już być.
Ale się nie otworzyło.
No co ci mogę powiedzieć, no.
No nie mogę. Jakby ja znam jak całą kombinację już znam, no. pięć, sześć, jeden, dwa, cztery, trzy, siedem. To jest cała kombinacja.
Jak? O kurwa, ale to jest O P.
Cały zapas, cały zapas drewna nam marnuje aktualnie. I siekierkę.
Kurwa mać. No nie pierdol. Ja pierdolę, kumasz to, że chłop ma torncy, które podpalają?
Idę do ciebie już, bo mnie wkurwa to.
Kurwa, ja mam czternasty level.
Idę.
O, mam dodge'a.
Idę w bój, po prostu, bo ja, ja już nie wytrzymuję, nie?
O kurwa, musimy to dostać, stary. Musimy tam się dostać. Chodź tu, chodź, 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 chodź.
No.
Masz bij z tego. Tylko bez, bez tarczy i bez kucania, bo ci będą strzelać. I chodź tutaj, patrz, zobacz.
Nie mam tarczy nawet, no.
Widzisz ten taki, taki, taki jakby ząb? Musimy go dostać, stary, on jest O P.
Jakiś banda, ten, polo, polo, poloplaster leży jakiś.
Dobra. Idź, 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 idź szybko. O teraz, widzisz ząb? Taki z zielonym na końcu.
A, jest taki kieł, tak?
No to szybko, musimy się tam, zanim to zniknie, stary.
Jak ich zmusić, żeby podeszli tutaj?
Z kucnięciem.
Łap.
Ewentualnie mam misję samobójczą, czekaj.
Chłop ma podpalające tornsy, no.
Dobra. Zabij je i możesz, możesz tam wchodzić.
O! No, what? Okej, bardzo ciekawe to było. Boże, bo tam jest taki pajączek.
No już go pokonałem. Kurwa, jeszcze jeden.
Bronze... Bronze Mace.
O, chodź. Tak, stary.
No mamy, mamy ząbek, mamy ząbek.
Stary, czekaj, zatkajmy to, że tu było bezpiecznie. Zobacz sobie, czekaj, aż ci kurwa... O, toolbelt.
Immunity to poison, immunity to... Wow, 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 wow.
<laughs> No, zakładaj.
Ja?
No, a nie chcesz? To jest jakby ten z itemów, który do końca w gry nam potrzebny.
Dobrze, idziemy, rozumiem, dalej, tak?
Tak, idziemy dalej, tylko te rzeczy bym tutaj zabrał. Ja w ogóle mogę żelazne rzeczy nosić. To sobie tu exp. A i trzymaj to. Jakbyś miał mało życia, to możesz tym się podleczyć, to ma lifesteala.
Jak, jak się tym leczy? To po prostu mnie leczy?
Tak, tak, to masz enchant, że cię leczy. Ogólnie jest lifesteal, jest wampiryzm.
Dobrze, dobrze, dobrze wiedzieć.
Możesz sobie, stary, pozabierać na przykład, o tu masz fajne, patrz do tego plecaka, patrz jakie masz fajne te, czepek masz fajny, masz szczęście.
Jak cię? Plaster, plasterek.
Do plecaka ci dałem, tu masz zbrojkę.
Ale jeszcze nie mogę tego założyć. Muszę mieć ma Magic dwa i Defense cztery.
No to za, czemu? To to, a masz jeszcze, patrz, masz te, ko, ko, kolczugowe.
No też tego nie mogę założyć, bo Defense cztery potrzebuję, nie mam.
O, w co ty ładujesz te, te levele wszystkie?
No dosłownie naładowałem, mam cztery ataku i dwa defensa i mam drugi poziom.
No okej, dobra, bo ja mam defensa, mam dziewiątkę, atak ósemkę, magica czwórkę, agility czwórkę.
No gościu, no ja nie mam poziomu w ogóle, ty cały poziom zabra zabrałeś.
<laughs> No bo ty żeś, ty żeś się z tym piłował.
Co ja mam zrobić? Patrzcie, patrzcie widzowie, patrzcie jaką mam wielką taką tą, świecącą yy, tę, jak to się nazywa? Ha Halbert, Halbert. On się tak nazywa? Tak ma na imię?
Łapy, halabarda, no. Łapy, dawaj rentę, dawaj rentę, dawaj rentę, dawaj rentę.
Dobra, chodź się pożegnać.
No, dobra. Uznaliśmy, że tutaj zakończymy sobie na tym Battle Towerze podwodnym, podziemnym. Dokończymy go następnym razem.
Całego nie, bo się wyjebiemy, ale no prawie całego.
No. Ale część, ale część, żeby sobie jeszcze podekspić, posiedzimy, zwłaszcza ja, bo PAWIK cały level zabrał, a ja siedziałem i się bawiłem z tym.
Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i wejdźcie na kanał WuwikStudios i widzimy się w kolejnym odcinku.
Bardzo ważne, tak. Bo to wspólny, wspólny ten, wspólny kanał.
Tutel!
Ty, tutaj, gdzie, gdzie tutaj?
Zanurzył się.
Piszcie na pewno, jakie inne serie jeszcze tam pokontynuować, bo to...
Na pewno.
Co na pewno?
rlcraft, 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 R L...
No rlcraft, rlcraft, no ale no to wiesz, no to jeden film z tego, a coś, coś innego jeszcze. Dobra, mieliśmy cel szczytny bardzo na ten pierwszy odcinek, aczkolwiek, <laughs> ale łóżka fajne, aczkolwiek no nie wyszło do końca nam, bo dużo czasu zeszło <laughs> przez pewną interę, że tak powiem, pewnej osoby. Tak. Ale od następnego filmu już ten, już pełną parą. <laughs> Pełen zostaw.
Dobra, kończ to, stary.
O, jakie animacje fajne. <laughs> Dobra. Siemano, siemano, dobrego dnia.